Jest ogólnopolska konferencja, która nazywa się Kon- Horyzonty Controllingu. Jest ona organizowana po raz drugi i jest ona organizowana przez studentów z klubu kontrolera. Controlling jest de- definiowany jako proces zarządczy, w którym wyróżniamy takie elementy jak gromadzenie informacji, jak planowanie, kontrolowanie czy na przykład raportowanie. Generalnie można byłoby powiedzieć tak najprościej, że jest to po prostu system informacyjny przedsiębiorstwa zorientowany na dostarczanie informacji niezbędnej do zarządzania przedsiębiorstwem. W tym roku głównym tematem są nowe technologie w finansach i rachunkowości. Pod tymi nowymi technologiami będziemy rozumieć te rozwiązania, które sprzyjają digitalizacji, automatyzacji i robotyzacji. Nieraz na pewno słyszeliśmy o tym, że roboty wkraczają do polskich firm, chociażby na przykład zastępują pracowników produkcyjnych i w związku z tym też pytanie jest, czy te roboty zastąpią pracowników tak zwanych procesów back-office'owych, czyli generalnie pracowników administracyjnych z takich działów właśnie jak controlling czy na przykład księgowość.